Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały tłum stał na brzegu jeziora. Nauczał ich wiele w przypowieściach, mówił im w swojej nauce: słuchajcie. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno ziarno padło na drogę i przyleciały ptaki, wydziobały je. Inne padło na grunt skalisty, gdzie nie miało wiele ziemi, wnet wzeszło, bo nie było głęboko w glebie, lecz po wschodzie słońca przypaliło się i uschło, bo nie miało korzenia. Inne padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydały owocu. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i wydały plon, wschodząc i rosnąc, a przynosząc plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy byli razem z 12 o przypowieść. On im odrzekł: wam dana jest tajemnica Królestwa Boga. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli uważnie, a nie widzieli, słuchali uważnie, nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im odpuszczona wina. I mówił im: nie rozumiecie tej przypowieści? Jakże więc zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo. A oto są ci na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je słyszą, zaraz przychodzi szatan, porywa słowo w nich zasiane. Podobnie z zasiewem na gruncie skalistym. Są ci, którzy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Potem, gdy nastanie ucisk, prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy zasiani między ciernie, to ci, którzy wprawdzie słuchają słowa, lecz troski tego świata, łuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo, tak że pozostaje bezowocne. Wreszcie zasiani na ziemi żyznej są ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przypowieść o siewcy, jedna z najbardziej znanych przypowieści Jezusa, dotyka i skrutuje naszą wiarę.
Bo wiara rodzi się ze słuchania. Wiara nie jest jakimś światopoglądem. Wiara nie jest przyjęciem jakichś prawd. Wiara jest słuchaniem, pozwoleniem, żeby Bóg w nas pracował. Odkryciem, że Bóg w nas działa, że Jego Słowo ma moc. I pierwsza rzecz, to trzeba zobaczyć siewcę, który jest hojny. On rozrzuca ziarno. Jest nieprawdopodobnie hojny w dawaniu. Chociaż czasami jesteśmy jak beton. Nic do nas nie dociera. On nadal jest hojny w dawaniu. Nie poddaje się, nieustannie wierząc w tych, do których kieruje Słowo. Tą hojność Boga trzeba nam zobaczyć. Oto siewca wychodzi siać. I pierwsze pytanie, które trzeba dzisiaj sobie zadać, to czego, kogo słuchasz? Co kształtuje twój sposób myślenia? Świat czy Bóg? Co wpływa na twój sposób pojmowania, na twoją mentalność? To, co mówią inni ludzie, czy to, co mówi Pan Bóg? Prawda o nas jest taka, którą można by było streścić w dzisiejszym jednym słowie w tej Ewangelii. Jesteśmy niestali. Żyjemy w takiej kulturze tymczasowości, można powiedzieć prowizorki. Sami stajemy się tymczasowi. Bierzemy na chwilę słowo, podoba nam się, a potem idziemy do świata i to słowo nic w nas nie powoduje. Ale kiedy my sami stajemy się tymczasowi, wówczas nasze życie traci perspektywę wieczności. I nie chodzi o długość kalendarzowych dni, które są ciągiem nieskończonym, ale chodzi o życie wieczne, to znaczy życie syte, sensowne, piękne. Bóg kieruje do mnie i do ciebie swoje słowo i nieustannie w nas wierzy. Co mam zrobić? Mam nie poddawać się w przyjmowaniu Jego słowa. Mam pozwolić, żeby we mnie słowo pracowało, żeby słowo mnie ożywiało, żeby słowo mnie uruchomiało, żeby słowo było we mnie. Ewangelia mówi o wytrwaniu. Czy jakieś jest słowo, które w tobie trwa, które w tobie pracuje, które obraca twój sposób myślenia? Czy jest takie słowo? Czasami jak wpadnie nam jakaś piosenka, ja tak mam, nie wiem, czy wy tak macie, potrafimy cały dzień z tą piosenką chodzić. Macie tak? Cały dzień potrafimy tą jedną piosenkę sobie powtarzać, bo w nas pracuje. Jest takie słowo, które w tobie pracuje?
Oto siewca wyszedł siać. Zobaczyć Boga, który jest hojny i mówi: wierzę w Ciebie. Chociaż dzisiaj jesteś skalistą ziemią, jeszcze dużo przed Tobą. Wiara rodzi się ze słuchania. Amen.